Cześć. Dla przypomnienia jeszcze parę informacji. Spotykamy się w tą sobotę o godzinie dziesiątej. E, przypominam, żebyście wzięli sobie maseczki, no bo jednak nadal jest, e, jest ten obowiązek. E, I też z takich szczegółów e, prośba, żebyście nie stawali przy wjeździe na samą Smolną, bo jednak jak e, się zjedziemy, to, to będzie całkiem większy, całkiem spory tłum, a jednak chcemy w miarę ograniczyć w miarę ograniczyć rozgłos o tej imprezie, także stąd taka prośba. Dobra, a tutaj sama trasa. O!